Siema, chciałem wam powiedzieć o, o Samsungu S dwadzieścia dwa. Używam go już parę miesięcy i po prostu chciałem zrobić taką, coś jakby taka recenzja nieprofesjonalna, po prostu e, takie wrażenia kogoś, e, kto się, em, to po prostu go używał i tylko tyle. Em, przygotowałem sobie tutaj karteczkę, więc będę e, sobie e, czytał. Em, i teraz tak, znaczy czytał. E, po prostu mam tutaj wypisane punkty, jak na przykład budowa. Mm, I właśnie, jak chcemy przejść do e, budowy, już tylko tu i to ściągnę. Budowa. Em, widać, że to jest e, Samsung e, klasy premium, że to jest w ogóle telefon klasy premium. E, ma aluminiową ramkę, fajny, fajny tył, taki em, fajny dotyku, to jest szkło, ale w ogóle fajnie się to dotyka, może nie wiem czy, no jest spoko, tak? Jedyna sprawa, e, ma tutaj troszeczkę jak taki iPhone ma e, takie niezaokrąglone te rogi, te krawędzie są takie troszeczkę ostre. Em, dla mnie to spoko, tyle, że to się fajnie po prostu trzyma, to nie wypada, tak, jest wszystko ok. E, ale wiem też, że może komuś to przeszkadzać, że to się tak troszeczkę może wbijać, może tutaj gdzieś na rogu właśnie, jak się tak trzyma, e, trochę może być takie odczucie, chociaż mi się to na przykład podoba. E, ogólnie design mi się nawet podoba, co prawda jest no, ta wysepka aparatów, chociaż dla mnie jest taka ładna w takim rogu, właśnie trzy aparaty, jak tutaj można zobaczyć, nie wiem czy to widać, e, ma trochę zmian od S dwadzieścia jeden, jeśli ktoś się zna, to zobaczy, e, jeśli chodzi o ten tył. No jest też na pewno mniejszy ten telefon, ale dobra, przechodząc do telefonu, em, to tak, e, chciałem powiedzieć, e, szkoda, że nie ma tutaj e, jacka trzy i pół milimetra, ale to jest, em, to już jest standard, to też nie jakoś bardzo przeszkadza, chociaż po prostu taka trochę szkoda, ale e, to już jest standard. E, oczywiście e, dwie karty nano SIM można tutaj em, włożyć, to jest też raczej standard. E, I teraz sprawa jest taka, e, chciałem wam powiedzieć o odcisku palcu, o skanerze odcisku palców, tylko o, bym miał smart locka aktywowanego, dobra. Em, no odcisk palca jest na pewno topowy, jest on jeden z najlepszych, jak nie najlepszy. Em, czasami może się zacząć, spróbuję teraz, nie, nawet jak się pod jakimś kątem go na przykład yy, poda. O, na przykład tak. Chyba go po prostu nie dodałem na ten czubek. W każdym razie em, dosłownie on może się zacząć, nie wiem, raz na pięćdziesiąt razy, raz na sto razy, czasami raz na dziesięć, chociaż to też, to też rzadko. Jeśli go dobrze przyciśnie, to on właśnie prawie zawsze odblokowuje. Czasami po prostu trochę krzywo, czy coś takiego, a można przycisnąć i on nie zawsze się odblokuje, ale to, o jak teraz, ale to jest naprawdę, um, no odcisk palca jest tutaj na pewno topowy. Tu nie ma żadnego problemu, nawet mogę wam pokazać. Um, tylko tak leciutko um, musnąłem, a on już się odblokował, to jest naprawdę super e, zrobione. E, co mamy dalej? Wypisałem sobie aparat. Aparat jest tutaj, tutaj wam właśnie wstawię parę zdjęć na ekran. E, Tutaj właśnie macie różne z szerokiego, z szerokiego kąta, ze zwykłego, e, może jakieś mi się uda z tego e, trzykrotnego bezstratnego wam dać, chociaż rzadko go używam. E, powiem wam tak, e, no aparat jest na pewno też bardzo dobry. Nie wiem, czy jest topowy, chociaż naprawdę jest e, super, jeśli chcemy porobić zdjęcia nie tylko z wakacji, ale nawet jakieś takie trochę bardziej artystyczne czy coś, e, na pewno da się to zrobić. E, jeśli ktoś umie, może wykorzystać tryb Pro e, i zdjęcia w rawie. One mi wychodzą bardzo średnio, nie wiem, e, czasami Samsung ma jakieś problemy z szumami, z jakimiś artefaktami tam, ale jeśli ktoś się na tym zna, to pewnie e, jak najbardziej to ogarnie. Jeśli chodzi o e, kamerę, o wideo, e, mamy tutaj, e, jak tutaj widzimy, e, zapię ostrość może. Oj, chyba, no chyba widać. E, H D trzydzieści F P S, Full H D do sześćdziesięciu, cztery K do sześćdziesięciu i mamy tu jeszcze osiem K. E, ja wam powiem, że jeśli używam to albo cztery K trzydzieści F P S albo Full H D sześćdziesiąt i e, mogę wam też przy okazji powiedzieć, e, że stabilizacja w Full H D sześćdziesięciu F P S jest naprawdę, no jest naprawdę super. W cztery K tak naprawdę tak samo jest bardzo dobra, chociaż jak ja najczęściej nagrywam Full H D, to jest to po prostu coś pięknego, naprawdę ona jest no fantastyczna po prostu. Um, tu nie ma się do czego przyczepić, jeszcze można sobie włączyć tryb um, dużo stabil-, dużej stabilności. E, to działa najlepiej tylko i wyłącznie jak jest dobre światło, tak naprawdę dobre, ale jak już się to włączy, to rzeczywiście ta kamera chodzi już na jakimś profesjonalnym gimbalu czy, czy czymś takim, więc to też jest e, akurat super e, sprawa. E, tryb noc też działa jak najbardziej ok. Em, bardzo zwolnione tempo nie używam, chociaż używam czasami slow-mo, ten zwykłe. Em, jest ok, nawet e, może uda mi się e, jakiś tutaj film e, wyrzucić, chociaż taki jakiś, nie wiem, parosekundowy. Mam tutaj coś jak strefa R. Nie mam teraz jak tego pokazać, ale na przykład czasami sobie użyję szybki pomiar. Em, no nie wiem, jak tego teraz pokazać, bo on nie wykryje na takiej małej przestrzeni raczej em, odległości, ale powiem wam, że jeśli ktoś chce e, sobie e, no, siebie albo kogoś zmierzyć e, wysokość, to nawet to działa z plus minus trzy cztery centymetry, umie to powiedzieć, więc chociaż tyle. No, nie jest to dokładny pomiar, ale zawsze jakiś taki e, przybliżony nie jest e, zły naprawdę. E, kamerki do selfie nie będę pokazywał, ale e, no, też e, mogę powiedzieć, że spisuje się. Jeśli chcemy gdzieś wrzucić na jakiegoś fa- Facebooka, Instagrama e, i nie przybliżamy tego zdjęcia jakoś szczególnie, to rzeczywiście jest spoko. Em, gorzej jest tak się przybliżyć, coś to już widać em, pewne niedoskonałości, ale to naprawdę już są em, detale. Co mam dalej? Mm, Napisałem sobie tutaj funkcję systemu. Chciałem pokrótce pokazać po prostu em, Takie moje rzeczy, przyznając się z Mi dziewiątki S, który, że gdzie w tamtym telefonie tego nie było. To jest już stary telefon, dlatego nie dziwię się. Ale po prostu tak chciałem pokazać na przykład powiadomienia. Mamy tutaj fajne do ustawienia animacja, jak na przykład tutaj taka tęcza dookoła telefonu. Tutaj za to taki minus. E, znaczy tutaj tylko chcę wam pokazać, e, ikony są różne do ustawienia, Always on Display, e, ale teraz tak, minus. E, większość, tutaj jak możemy zobaczyć, jest jednak e, płatna. Tu ruszyłem kamerę niechcący. E, jest płatna i bardzo dużo jest tych fajniejszych jednak płatnych, tak samo ikony. Ikony e, darmowe ciężko jest znaleźć, raczej, znaczy ciężko. E, można sobie wybrać sobie darmowe, jest ich dużo, ale takich fajniejszych ikon to jednak no raczej trzeba się, przy, przy, trzeba się przygotować, że cztery, pięć złotych, trzy złote może e, trzeba zapłacić. E, oczywiście podpinając swoją kartę kredytową czy debetową. Nie, no więc to jest taki minus po prostu, że jednak e, w Xiaomi na przykład jest większość darmowa. Tutaj ci artyści, czy jak to tam nazwać, jednak się trochę już cenią i, no i niestety trzeba już płacić. Nie są to duże pieniądze, ale podłączenie kart i tak dalej to jest trochę taki problem jednak, ale no co zrobisz. Kolejną funkcją fajną w systemie Samsunga jest Samsung DeX. Um, można podłączyć, podłączyć telefon poprzez Wi-Fi albo U S B do komputera. Jest to tyle fajne, że no możemy korzystać z aplikacji telefonowych na komputerze, na dużym ekranie, jak na przykład właśnie ze Snapchata, może z jakiegoś tam, nie wiem, X COMu, jeśli nie mamy, jesteśmy zalogowani na komputerze, jakiegoś sklepu Play czy z czegoś, możemy tego wszystkiego używać na dużym ekranie, to jest bardzo fajne. Tak samo jeśli chcemy odpisać komuś właśnie z jakiej, na jakiejś aplikacji albo w ogóle pisać coś, to możemy podłączyć się przez Samsung DeX do komputera i pisać po prostu z klawiatury komputera, to jest też bardzo fajne. A najlepszą funkcją tego Samsung DeX według mnie jest przesłanie zdjęć z galerii właśnie, filmy. Można to robić tak naprawdę jak po kablu, jak po takim zwykłym, z taką różnicą, że od razu mamy, możemy przyciągać wszystkie zdjęcia z galerii, mamy wszystkie kafelki ładnie rozrysowane, wszystko możemy ładnie, bardzo szybko też zrobić, też poprzez Wi-Fi, nie podłączając się jakoś specjalnie, po prostu by jak jesteśmy w tej samej sieci, to jest akurat super sprawa. Za pierwszym razem wystarczy to raz, powiedzmy tak w cudzysłowie, sparować i już później używać tego e, cały czas. To jest naprawdę e, bardzo fajna funkcja, jeśli chcemy jakoś zgrywać swoje zdjęcia. Ostatnim takim plusem w tym telefonie jest ekran. Nie przypominam sobie, aby on był, żeby on w ogóle w jakimś, w jakichś warunkach on był ciemny. Raczej zawsze jest albo na styk, żeby było wszystko widać, albo jest nawet jaśniejszy. Na kamerze tak tego nie będzie widać. Ale tak jak mówię, nie zdarzyło mi się nawet patrząc pod słońce, żeby on był po prostu jakiś przyciemny czy coś. On był zawsze albo na styk, żeby było coś widać, albo był nawet dużo jaśniejszy um, od otoczenia, więc to, to jest akurat naprawdę super sprawa. Um, nawet nie trzeba dopłacać do tego dwudziestki dwójki z plusem czy ultra, które mają jeszcze lepsze te ekrany. E, to on już po prostu jest naprawdę super.
Oczywiście sto dwadzieścia herców. A co do baterii, e, no jest ona słaba. I to jest pierwszy taki, to jest tak naprawdę, tak naprawdę główny minus tego telefonu. Gdyby nie to, on byłby, byłby prawie idealny. E, bateria w tym telefonie jest dosyć słaba. Ona wytrzymuje, jak chodzę do, jak chodziłem do szkoły, od takiej siódmej, siódmej trzydzieści do, e, no do czternastej, nawet nie, nie zawsze, e, miałem już dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, nawet nie zawsze. E, myślę, że tak, żeby on starczył tak na pięć procent jeszcze, żeby zostało to tak może do szesnastej by dociągnął, maksymalnie, ale to też już tak maksymalnie, e, bo zależy, co się też robi na tym telefonie, chociaż no, tak jak mówię, do tej szesnastej to już jest raczej maks, jeśli ktoś używa tak bardziej swojego telefonu jak ja. Bo ja go zazwyczaj nie oszczędzam. O ile Always on Display czasami mam wyłączony, no to jednak jakaś lokalizacja, Bluetooth, dane komórkowe, N F C, no wszystko jest po prostu powłączane, jasność jakaś duża, em, gry różne, e, no bardzo dużo tego jest. E, I tutaj akurat em, no do tej szesnastej to trzeba się przygotować, że e, no dłużej nie pociągnie, raczej ten telefon, jeśli trochę więcej korzystam z telefonu. Em, ładowanie, bo to się wiąże z baterią, e, jest dwadzieścia pięć watów. Em, Myślę właśnie, co o tym sądzić, bo jest to bardzo mało, ale z drugiej strony ja nawet nie używam takiej prędkości, bo jak tutaj sobie zobaczymy, o nie, nie szybkość mówienia, szybkie ładowanie. Nawet mam wyłączone to szybkie ładowanie, mam włączone, znaczy mam włączone, włączone szybkie ładowanie, a super szybkie to dwudziestopięciowatowe mam wyłączone, więc nawet mi to nie jest do końca potrzebne e, tak naprawdę. Ja z tego skorzystałem może z dwa trzy razy w ciągu paru miesięcy, więc naprawdę na przykład mi się to nie przydaje. Używam na pewno szybkie ładowanie bezprzewodowe, piętnastowatowe to jest akurat spoko, jak sobie odłożę na ładowarkę, którą widzicie właśnie w tle. No to to akurat się przydaje i to jest spoko za takie ułatwienie właśnie, żeby sobie odłożyć ten telefon, później po tam, nie wiem, trzydziestu do czterdziestu minutach już naładowany tam, nie wiem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent, może trochę więcej już się naładuje, więc to jest akurat ok. Co my mamy tutaj dalej? A właśnie, prędkość przetwarzania sobie włączyłem na wysoką. To dlatego, że na zoptymalizowanym zobaczyłem, że niektórzy mówią, że ten telefon jest wolny. Rzeczywiście on jest wolny na tym podstawowym trybie zoptymalizowany. Na wysokim nie zdarzyło mi się coś takiego. Raczej, raczej zawsze on jakoś sobie dawał radę. Czasami się nagrzał bardziej, ale on jednak był zawsze ok. I teraz jak właśnie przyszliśmy do tego temperatury i wydajności. Możecie tutaj zobaczyć sobie, teraz akurat tak sobie nic nie robię, jak tutaj są wszystkie dane, wszystkie temperatury.
Em, no i tak, e, on się nagrzewa w dłoni bardzo wyraźnie, nawet teraz jest nagrzany, chociaż za dużo nie, nie robię, może wcześniej trochę e, zgrywam jakieś pliki, ale e, dużo nim nie robię, a jednak on jest cały czas wyczuwalnie gorący. Em, ale tak, wydajność nie spada, jak zobaczymy, wszystko się włącza raczej błyskawicznie, e, więc tutaj nie ma jakiegoś problemu, może Instagram trochę dłużej, chociaż też tutaj jak widać e, wszystko jest ok. E, co do wydajności właśnie mogę wam tutaj pokazać, z ramą on się uruch- on wszystko uruchamia bardzo szybko, to nie ma co. Już nowa aplikacja, już tutaj jakieś kółko ładowania, już jakieś rzeczy będą właśnie, jak teraz na przykład. Czy to jest jakiś problem? Dla mnie nieduży, chociaż z-, na telefon za tyle pieniędzy powinien być jednak dosyć szybki. Jest ok, chociaż nie jest topowo. Em, na pewno już telefon za dwa, dwa i pół koła działają tak samo, a nawet niektóre za te dwa i pół koła działają nawet troszeczkę jeszcze lepiej, e, więc tym bardziej, no. Em, nie ma sensu też włączyć sobie czy kalkulator czy coś, to oczywiście będzie się bardzo szybko odpalało. Jedyne co mogę teraz wam dać przebitkę z tego, jak mówię do tego telefonu, właśnie słyszycie mnie, e, z telefonu. Mamy teraz, e, telefon w odległości, nie wiem, trzydziestu do czterdziestu centymetrów od, e, twarzy i mówię dosyć głośno. Em, normalnie jest jest mikrofon trochę jeszcze dalej odsuniętego, dlatego, e, tle-, może to być bardzo głośno akurat i to jest akurat spoko, że, e, jeśli chodzi o nagrywanie, nie ma problemu, jeśli sobie przybliżę to troszeczkę bardziej do twarzy, to tym bardziej to już jest, em, no myślę, że to będzie już bardzo głośno, zaraz zobaczymy. E, tutaj zapiszę to jakoś. No i teraz na koniec, e, trzy takie minusy. E, już patrząc w głąb, już po, po, po prostu, e, ktoś, kto testuje ten telefon tydzień czy dwa, może tego nie zauważyć, ale ja zauważyłem. E, teraz tak, powiadomienia. Em, problem z, z powiadomieniami jest taki na ekranie blokady, e, że, że kontaktowałem się z Samsungiem i odpowiedzieli mi, że jedyne, jedyne co można zrobić, żeby na ekranie blokady ustawić, jaka aplikacja ma się pokazywać, a jaka nie, tutaj, e, to jedyna taka, jedyne, jedyne jak to można zrobić, to tak, włączyć wszystkie powiadomienia na ekranie blokady wszystkich aplikacji, a następnie tych, których się nie chce, trzeba wchodzić, e, nie, nie w aplikację, ch-, tylko w powiadomienia chyba. E, teraz, żeby, kurczę, mm, nie, może to jednak było w aplikacji, chwila, chwila. Tak, to było, było w aplikacji, bo wchodziło się tutaj, e, szuka się czego się nie chce pokazać, na przykład Edge, wchodzi się w Edge'a, wchodzi się w powiadomienia, wchodzi się w kategorię powiadomień, wchodzi się na przykład w przeglądarkę i tutaj trzeba to, e, ekran powiadomień nie pokazuj powiadomień. I tak trzeba zrobić z Edge'em, przeglądarka, ukończenie pobierania plików i ze wszystkim. Później z kolejną aplikacją i jeśli chcemy, jak ja mieć tylko dwie aplikacje na ekranie blokady, to wszystkie te inne trzeba jednak wyrzucić i to jest po prostu strasznie dużo roboty. Oczywiście większość nie wysyła powiadomień, ale te, które wysyłają, trzeba jednak to ustawić. No i to jest jednak problem, no tak strasznie mi się tego nie chciało robić, to jest akurat słabo przemyślane w Samsungu. Kolejna sprawa to jest Messenger i lokalizacja w tle.
To wam nie będę pokazywał, ale em, gdy chcemy udostępnić lokalizację w tle na żywo komuś, e, to jest teraz problem taki, że e, gdy mam odpaloną aplikację, to działa bezbłędnie, idealnie i tu nie ma się co przyczepić. Jednak jeśli wyjdziemy z tej aplikacji e, i wyłączymy tak telefon, e, to ta, aplika- to ta lokalizacja może się popsuć. Czasami się nie psuje, chociaż ja zauważyłem, że ona się e, zazwyczaj jednak e, zaczyna psuć i zaczyna jakoś tam E, no nie do końca po prostu dobrze pokazywać. Czasami się nie aktualizuje dwadzieścia minut, czasami, e, e, czasami aktualizuje się co jakiś czas, po prostu tak w długich interwałach. I to wszystko dlatego, e, że nie w powiadomieniach, a w uprawnieniach aplikacji, lokalizacji nie możemy ustawić tutaj e, zawsze włączonej. Możemy ustawić zezwalaj tylko podczas używania aplikacji e, albo po prostu żeby pytać. Tylko tyle, nie, nie da się po prostu jej zezwolić na zawsze, nie da się. No jest to problem. I no i później właśnie wychodzą jakieś różne tego kwiatki, że inni nie dostają naszej konkretnej lokalizacji, no. No to taki po, po prostu minus. A więc tak, no. A i jeszcze ostatnia sprawa, taka poboczna. Jeśli dostaniemy jakieś powiadomienie, to pamiętam, że w Xiaomi w moim starym dało się przytrzymać i ustawić, żeby powiadomienie nie pojawiało się przez najbliższe na przykład piętnaście minut. E, tutaj czegoś takiego nie ma. E, po prostu trzeba to, e, no po prostu nie można tego wyciszyć na jakiś czas. Można albo wyciszyć aplikację całkowicie, albo, em, albo ją odciszyć. Tylko tyle, nie da się wyciszyć aplikacji na jakiś czas, to jest strasznie słabe. Da się ewentualnie coś pokombinować jeszcze tutaj em, z wyciszaniem albo z trybem nie przeszkadzaj, ale to jest po prostu na wszystko to tylko działa, na wszystko to działa, a nie na jakiś tam e, czas. Tutaj można wycisz tymczasowo, wycisz na niestandardowo, na przykład, nie wiem, na przykład na trzy minuty, tak? Ale to działa na wszystkie aplikacje. To jest akurat y, słaba sprawa, nie lubię tego. Y, myślę, że to jest wszystko. Y, mogę wam pokazać jeszcze, ile się ładują aplikacje. Y, Clash Royale na przykład, tutaj zobaczycie. Y, no nie jest to topowo, y, źle nie jest, chociaż no nie jest to na pewno topowo. I czasami też te animacje wychodzenia, zaraz zobaczymy, z aplikacji są zacięte, zaraz zobaczymy. No nie, no to było akurat ok. Czasami się tak zdarza, że jednak jest to e, zacięte, że jakoś tam się, znaczy nie zacięte, ale e, po prostu zamiast w stu dwudziestu hercach to jednak się odświeża e, w, stu, w sześćdziesięciu na przykład hercach czy w iluś, bo procesor trochę nie wyrabia i to jest tylko po prostu tak dla, e, po prostu wygląd e, to psuje, zobaczymy. No właśnie, tak jakaś taka dziwna e, animacja to była, nie wiem, czy było widać w ogóle. Em, No więc tak, to chyba było wszystko. Nie wiem, jakiś X COM jak się wyłącza, też chwilę to, to trwa niestety. E, chociaż teraz z ramu pewnie będzie, no właśnie, teraz już jest błyskawicznie, no. O, nie, e, Messengera, no.
No i tak, no i to tyle raczej o Samsungu S dwadzieścia dwa. Ogólnie telefon polecam. E, za trzy tysiące sześćset, za ile on chyba teraz chodzi, no nie wiem, przemyślałbym. Jeśli ktoś chce mały telefon, to jeszcze polecam rozważyć Zenfona dziewięć chyba, jakoś tak. Em, Jeśli ktoś nie chce małego telefonu, to ja na pewno bym go nie brał pod uwagę, na sto procent. Yy, on jest tylko fajny, jeśli chcemy mieć mały telefon, jeśli to nam e, odpowiada. Mi to odpowiada i dla mnie to jest ok. Jeśli ktoś nie chce mieć małego telefonu, e, albo po prostu mu wszystko jedno, to nie, to zdecydowanie lepiej wybrać e, inny telefon, nawet jakiś, jakiś starszy A pięćdziesiąt dwa S, S dwadzieścia F E, em, dużo tańsze, one są dużo, e, może nie, że dużo lepsze, ale e, są porównywalne, jednak e, mają lepszą baterię i różne takie inne e, tego typu rzeczy. Em, No i to tyle. E, dzięki za oglądanie. E, jak macie jakieś pytania, e, to pytajcie, jeśli coś, to jeszcze dogram albo wam coś wrzucę do tego telefonu i to na razie na tyle. Siemanko.